No a teraz symbolicznie przekażę klucz i niech się dzieje. Byle było spokojnie.
No dzień dobry, witamy z Parku Słowackiego. Właśnie całe nasze ekipy wróciły z marszu. No było nas prawie ponad setka, także chcecie zobaczyć dzisiaj, bo jutro już nie będzie wszystkich ekip. Czyli ten przegląd od X wieku po czasy współczesne, do tego postaci z Władcy Pierścieni, Gwiezdnych Wojen, Harry'ego Pottera, Mad Maxa. Serdecznie zapraszamy. No i oczywiście masa innych atrakcji, i Książnica Beskidzka, i laboratorium policyjne, i dobre piwo. I masa, masa innych atrakcji. Jeszcze dzisiaj jest z nami Japonia, także też można to zobaczyć. Także serdecznie zapraszam. A o 19:30 zapraszamy na płytę główną, czyli na nasz rynek, gdzie zacznie się koncert muzyki filmowej, też z oprawą grup rekonstrukcyjnych.